Obcy! Obcy mnie porywają! O. Witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku serii Kickster Jedzie. Nie tak dawno miałem okazję testować samochód marki, która oddzieliła się nie tak dawno od swojego ojca Seata. Marka, która w założeniu ma produkować sportowe samochody, a ich pierwszym dzieckiem był sportowy S U V, czyli w zasadzie auto, które nigdy nie powinno powstać, a powstało i zrobiło na mnie piorunujące wrażenie. Dzisiaj, moi drodzy, mam okazję testować drugie dziecko tej marki. Sprawdzimy dzisiaj, czy ma w sobie odrobinę hiszpańskiego temperamentu i czy zrobi na mnie tak samo dobre wrażenie jak Ateca. Przed Państwem Cupra Formentor. Dziękuję serdecznie Cupra Polska za zaufanie. Mam nadzieję, że nie jest to moja ostatnia Cupra do testu. Przekonamy się po publikacji. Poza tym, że prawie jak każdy nowy Volkswagen występuje w kolorze, który jest po prostu podkładem, no to sam wygląd jest bardzo futurystyczny, gdzie Ateca wygląda naprawdę jak odświeżony Golf R postawiony na szczudłach, to patrząc na Formentora naprawdę widzimy, że inżynierowie się tutaj postarali, designerzy naprawdę włożyli serce w ten samochód, widać, że to auto jest nowe. Oczywiście on jest bardzo z tyłu, szczególnie podobny do Seata Leona, ale generalnie cały samochód jest bardzo ładny. Te ostre linie w połączeniu z takimi obłymi, można powiedzieć, kształtami naprawdę zrobiły świetną robotę. Co więcej, gdy znajdujemy się tutaj już w linii bocznej, ta linia, zobaczcie, takie wcięcie tutaj, które jest wcięcio poszerzeniem, ono przechodzi płynnie w tylną lampę. Taki pasek LEDowy, który teraz jest bardzo popularny w samochodach, w których taki pasek występuje, on zazwyczaj jest światłem stopu, a tutaj, co ciekawe, on się świeci na stałe, a stop jest wydzielony tutaj w tym miejscu.
Mi osobiście z tyłu ten samochód przypomina trochę Volvo V czterdzieści. Te linie są oczywiście troszeczkę bardziej ostre. Musimy się zastanowić, czy to nie jest aby kombi, czy to nie jest takie kombi coupé. Tak naprawdę większość osób nie ma zielonego pojęcia, co to jest za auto, z tego względu, że z tyłu znajduje się tylko znaczek Cupry. Jedyne miejsce, w którym jest podana nazwa tego samochodu, znajduje się tutaj na tylnej lampie w bocznej części, nawet nie z tyłu. Tutaj jest napisane, zobaczcie, Formentor. Silnik, moi drodzy, pod tą fantastyczną maską, która ma takie dwa wypuklenia tutaj, to jest, można powiedzieć, mały motor, ponieważ dwulitrowy, czterocylindrowy, ale posiadający turbo i generujący przy tym trzysta dziesięć koni. I co więcej, napędza wszystkie cztery koła. Oczywiście układ na Haldexie, ten silnik jest w poprzek, więc przez przekładnię planetarną wał idzie do tyłu, ale jest czterobud. To pozwala na to, żeby ten samochód do setki rozpędzić w niecałe pięć sekund. Ale w ile dokładnie na zimowych oponach? Sprawdźmy to. Żeby włączyć procedurę startu, moi drodzy, trzeba wyłączyć wszystkie systemy, przełączyć się w tryb automatyczny sportowy i do tego kliknąć tryb Cupra. Teraz będziemy mogli zrobić procedurę startu. Lewa noga na hamulec, gaz w podłogę, program Launch Control aktywny, uwaga, puszczam! trzy, dwa, jeden, jadę! Jest licznik na dole, stuwa jest. Przepraszam, że te informacje po prostu tak wyskakują, ale no nie, nie jest to zależne ode mnie. Zobaczymy, czy do tych dwustu się uda. O Jezu, do dwustu to jest wieczność. Jest dwieście, hamuję. O Jezu. Chyba nigdy się tak nie bałem, jak się do dwustu rozpędzałem. I aż z wrażenia zarejmowałem. Także ten samochód nie jest przeznaczony do prędkości aż tak wielkich, ale od zera do setki z dwulitrowym motorem pod maską, trzysta dziesięć koni, z takim ogrem jak ja na pokładzie, to naprawdę się rozpędza całkiem, całkiem przyzwoicie, jak na auto, które kosztuje mniej niż dwieście tysięcy. Musimy również pamiętać o tym, że to jest zupełnie nowy samochód, to jest zupełnie nowa konstrukcja, która jest z dwa tysiące dwudziestego roku. Nawet rok modelowy jest nazwany dwa tysiące dwudziesty pierwszy, więc tak naprawdę jak pójdziecie do salonu, to macie zupełnie nowe auto, które ma trzysta dziesięć koni i napęd na cztery koła, a mówią niby, że się motoryzacja kończy. Zobaczymy teraz, czy te trzysta dziesięć koni i napęd na cztery koła radzą sobie na torze, bo wszak Cupra jest marką sportową. Także o systemach, o technologii zawartej, bo naprawdę jest o czym mówić, powiemy sobie w dalszej części odcinka, a teraz skupmy się na właściwościach jezdnych. Wsiadam i lecę na tor. Jedziemy. Launch control, lecimy! Ależ pięknie!
Dwulitrowy motor, trzysta dziesięć koni. To jest prawdopodobnie ten sam silnik, który siedzi w Golfie R nowym. Naprawdę ten samochód zaskakuje, ale ludzi, którzy nie mieli wcześniej styczności z Cuprą w ogóle, ani z szybkimi Volkswagenami jakimikolwiek. I czy to był poprzedni Golf R, czy to była Cupra poprzednia Leon, czy też nawet Ateca, którą też testowałem na swoim kanale, to tak naprawdę gdy ktoś nie miał styczności z tymi samochodami, to Formentor będzie dla niego niezwykłym pojazdem. Jednak ja się spodziewałem, że on taki będzie. Naprawdę, powiem wam, że ten samochód to jest trochę taki uczeń, który zawsze dostaje piątki, wiecie? I myślę, że, ten, że ja źle trochę podszedłem do tego samochodu, bo ja się spodziewałem, że on będzie dobry. I on jest bardzo dobry, ale tym samym mnie w ogóle niczym nie zaskoczył. I to jest problem tego samochodu trochę. Nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale on jeździ za dobrze, jest taki za dobrze poskładany. Przez to nie daje tylu emocji, które w rzeczy samej Cupra przecież powinna dawać. Ateca, mimo tego, że wygląda przy nim jak auto ze średniowiecza, to mi się jakoś bardziej podoba. Tak pod tą kupą plastiku czuć, że jest samochód, jeszcze się tam znajduje motoryzacja. A tutaj wsiadając mamy wrażenie, że wsiadamy do urządzenia, które jest tak cudownie skonstruowane, że w zasadzie wszystko jedno jest mu, czy my tu siedzimy, czy nie. Gdzieś zatraciła się ta iskierka właśnie Cupry, którą poczułem w Atece, mimo tego, że była suwem. Zbyt ładne to jest. Jakbyśmy lizali loda przez szybę. Jednak to nie zmienia faktu, że auto jest naprawdę piekielnie szybkie. W tych pieniądzach, z takim wyposażeniem nie znajdziecie drugiego takiego samochodu, naprawdę. Auto stoi na zimowych oponach, a jest po prostu niezwykłe. Ono przyspiesza na każdym biegu, skręca, słucha się tej kierownicy, przy czym to wszystko jest takie właśnie leciutkie. Czy my przestrzelimy ten zakręt, czy my trochę wypłużymy, czy za bardzo skręcimy koła, to tak naprawdę temu autu to za dużo nie przeszkadza. On po prostu wybacza nam wszystko, co my robimy. Ten samochód po prostu jedzie. To jest właśnie taki uczeń, który ma zawsze piątki. On nawet jak przyjdzie niewyspany do szkoły, to on i tak napisze sprawdzian na piątkę. I to jest taki Formentor właśnie. Cupro. Wyszedł wam zbyt idealny samochód. Pod względem oczywiście jazdy. Bo do obsługi i całego wykończenia przejdziemy w dalszej części odcinka. Mam nadzieję, że wysłuchacie tego, co mam do powiedzenia.
Dobra, moi drodzy, dzielimy tor z E trzydzieści sześć. Jeździ sobie tutaj, trenuje, jest sucho, więc lecimy próbę czasową teraz. Dohamowanie troszkę przestrzelone. Musimy pamiętać, że są zimowe opony, moi drodzy. Już jest taka pogoda, że te, te samochody muszą być na zimowych oponach, więc ten czas może być troszkę gorszy. Ale i tak ten samochód naprawdę, zobaczcie, co tu się dzieje. Mega trzyma się drogi. Te koło się troszkę uślizguje, ale tak naprawdę temu autu to zupełnie nie przeszkadza. Zakręt w lewo, moi drodzy, długa prosta w prawo. I teraz. No, jestem ciekaw, jestem naprawdę ciekaw. Z, trzyman-, z trzymaną kamerą w ręce wygrałem <laughs> jedną czwartą z Subarakiem. <laughs> Nie martw się, kiedyś mnie dogonisz. W Focusie R S, w Meganie R S, w Golfie nawet poprzedniej generacji, w R C. Tam się trochę walczy o życie w tych samochodach, żeby szybko pojechać, a tutaj jest wszystko takie aksamitne. I czy to dobrze? Powiem wam, że nie wiem. Zastanawiam się. Szybkie auto na co dzień, szybki crossover na co dzień. W tym rewirze Formentor jest bezkonkurencyjny. Nie znajdziecie samochodu w tych pieniądzach, z takimi koniami, z takimi możliwościami. Ale jeżeli szukacie auta sportowego, które wam troszeczkę da adrenaliny, no to Formentor nie będzie chyba zbyt dobrym pomysłem, z tego względu, że on jest taki zbyt doskonały. Czy mam rację? Nie wiem. Możecie się umówić na jazdę testową, pójść sobie do salonu Cupry i się przejechać tym samochodem i sami stwierdzicie, jakie to auto jest i czy jest to samochód dla Was. To mówiłem ja, Kickster Motoznawca. Pomówmy o wnętrzu.
Samochód mimo małych rozmiarów z zewnątrz i wydawałoby się, że małych rozmiarów w środku, naprawdę zobaczcie, ja siedzę teraz sam za sobą i jestem w stanie tutaj jechać. Spodziewałem się, że tutaj będę musiał siedzieć w taki sposób. Powiedzmy, że te cztery osoby naprawdę, nawet w moim rozmiarze, są w stanie tutaj usiąść. Jak w każdym prawilnym Kickster jedzie, będzie test bagażnika, który w tym przypadku otwiera się automatycznie. Wchodzę sobie, test Kickstera. Jak widzimy, nawet z półką Kickster się mieści. Co więcej, możemy zostać tu wręcz na zawsze, ponieważ w bagażniku znajduje się gniazdko dwieście dwadzieścia, pod które możemy podłączyć ładowarkę do naszego smartfona i zostać tutaj już po prostu do końca. Zamykamy. Nara. Deska rozdzielcza, mega ciekawie zaprojektowana. Nie można powiedzieć, że to jest tandetne, naprawdę jest fajnie przemyślane i myślę, że taki najważniejszy zabieg stylistyczny znajduje się tutaj. Mianowicie mamy taki długi pasek L E D, pasek niebieski, otwieram drzwi i on się zmienia w czerwony. Co ciekawe, ten pasek ma jeszcze jedną fajną, ciekawą funkcję, poza tym, że zmienia kolor. To jest strefa martwego pola w lusterku. Nie mamy żadnej ikonki na lusterku, tylko po prostu ten pasek płynnie zmienia się w pomarańczowy kolor i tutaj widzimy, czy mamy coś w martwym polu. Naprawdę bardzo ciekawe i też nie na takie nachalne, takie niemieckie, że Achtung, Achtung, tam jadzie, Mobilenmarcher jadzie. To, to tak nie mówi. Przy otwarciu drzwi, poza oczywiście tutaj czerwonym ostrzeżeniem, że wychodzimy, znajduje się fantastyczny projektor, który pokazuje jeszcze bardziej fantastyczny znaczek Cupra. On się znajduje tutaj pod lusterkiem, zobaczcie. Teraz mam na dłoni. Bardzo fajnie to wygląda. Fotele ze zintegrowanymi zagłówkami, one nie są skórzane, tutaj środek jest taka alkantarka, ale taka ekoskóra jest tutaj po boku, przeszyta też tą miedzianą nitką. Kierownica również bardzo przyjemna, też te miedziane oczywiście wstawki, karbon. Za naszą kierownicą oczywiście ciekłokrystaliczny wyświetlacz, na którym możemy wyświetlić sobie multum informacji. Przyznam się szczerze, że dla mnie to jest trochę nieczytelne. To jest właśnie ta droga, o której Wam mówiłem w odcinkach, w których występowało Audi, czy też nawet Ateca, że tych informacji jest po prostu za dużo, że to, co my możemy sobie tutaj wyświetlać, to tak naprawdę nie jest nam niezbędne. Troszkę przerost formy nad treścią. Jeśli zniżamy się tutaj, to oczywiście na desce rozdzielczej mamy wmontowany ogromny panel, ogromny panel dotykowy. Do tej pory, jak testowałem wszystkie samochody, nie widziałem tak dużego ekranu, poza oczywiście Teslą modelem S. I co więcej, cała obsługa znajduje się właśnie tutaj, dlatego że na desce rozdzielczej nie mamy żadnych innych przycisków. Zazwyczaj jest tak, że Pod kratkami nawiewu znajduje się panel klimatyzacji, taki dodatkowy, dodatkowe pokrętła, dodatkowe przyciski. Tutaj tego nie ma, wszystko obsługujemy z tabletu. I chyba najważniejsza rzecz, o, których, o której należałoby powiedzieć, to są gniazda U S B typu C do ładowania. Zobaczcie, zarówno z przodu, jak i z tyłu to są nowe wejścia, które już od paru lat są w komputerach stosowane, ale pierwszy raz widzę je w samochodzie w standardzie. No i taki śmieszny język, który służy do zmiany biegów. Co ciekawe, bardzo ładny kluczyk. Jest specjalne miejsce na ten kluczyk tutaj w tym miejscu. Gdy będziemy przyspieszać, te nasze trzysta dziesięć koni będzie przyspieszało, to ten kluczyk się zsunie jedynie dotąd. On, on stąd nie wypadnie. Jeżdżę tym samochodem piąty dzień i ja się jeszcze do tego nie przyzwyczaiłem. Dla mnie to jest totalnie nieczytelne. Powiem Wam szczerze, że nie jest to jakoś ultra intuicyjne, żeby mógł, mógł się do tego przyzwyczaić w tak krótkim czasie. Ja, jak mam to wyłączyć? Grażyna! Grażyna, weź mi to pomóż! Ja nie mam licznika! O, mam licznik. Uff, udało się jakimś cudem. Plus jest taki, że te wszystkie informacje możemy sobie po prostu zakryć i przełączyć się w tryb taki, w którym nawet pokazuje nam tylko i wyłącznie prędkość. I to jest akurat ok. Co ciekawe, gdy włączymy sobie muzykę, to ten panel tutaj, gdy przesuwamy, podgłośniam sobie muzykę, zobaczcie. Ale bajer, co? Ale bajer. Panel dotykowy. Panel dotykowy. Panel... O, nie, nie dotykowy. Niektórym może się to podobać. Niektórzy lubią takie nowinki techniczne i dla mnie jest ważniejsze jednak to, jak samochód jeździ, a nie to, ile informacji jest mi w stanie podać podczas jazdy. Ten ogromny ekran możemy również obsługiwać głosem. Nie musimy go dotykać. Nie mam tylko pojęcia, jakim trzeba hasłem do niego rzucić, żeby on zaczął z nami rozmawiać. Hej Cupra, Cupro, Formentorze, hej Formentor. Cześć Formentor. Aktywuj system. No, nie wiem, co mam ci powiedzieć, kurwa. Tralala, ololo, ololo.
Tak, słucham.
A ja rozumiem, bo to jest hiszpański temperament, bo to jest hiszpańska marka i ty musisz mówić tak, wiesz, uwaga, olala,
Co chcesz zrobić?
prowadź do byka.
Czy chodziło o człowiek warga?
Nie, nie chodziło o człowiek warga. <laughs> Maciek, pozdrawiamy cię.
Moim zdaniem ten samochód sprawdzi się o wiele lepiej w ruchu takim codziennym, ulicznym, a nie na torze. I myślę, że właśnie w tym kierunku bardziej inżynierowie i designerzy szli, żeby Formentor był właśnie takim szybkim samochodem na co dzień, bo wszak gdy ktoś decyduje się na zakup suwa czy też crossovera, bardziej myśli właśnie o takim codziennym użytkowaniu, żeby było dużo miejsca w bagażniku, żeby było dużo miejsca na tylnej kanapie, żeby można przypiąć, nie wiem, fotelik dla dziecka albo i nawet dwa. Tutaj nawet można zaczepić ten fotelik z przodu, ponieważ na przednim fotelu znajdują się isofiksy, co też się nie zdarza. I w zasadzie w tym segmencie, w tym rozmiarze, z takim wyposażeniem i z taką mocą i z napędem na cztery koła, naprawdę myślę, że nie ma konkurenta dla Formentora. Gdy to wszystko zestawimy z ceną, która wynosi mniej niż dwieście tysięcy złotych, w tej cenie jest naprawdę ciężko znaleźć samochód, który oferuje tak wiele. To samo Wam mówiłem przy Atece, ale wtedy jeszcze nie wiedziałem o istnieniu Formentora. Tym bardziej, że Formentor jeszcze wtedy nie istniał. Wtedy Wam mówiłem, że z Ateki yy, udało się Cuprze wycisnąć z dwustu tysięcy złotych najlepszy samochód, jaki można sobie wyobrazić. Tutaj niestety zabrakło tej sportowej iskierki, takiego skrawka duszy sportowej, tego charakteru Cupry. Jednak gdy weźmiemy pod uwagę walory takie codzienne, to myślę, że Formentor jest autem bezkonkurencyjnym. Te wszystkie line assisty, martwe pola, czujniki, kamery, grzana kierownica, to wszystko macie w samochodzie, który w zasadzie w standardzie Wam to wszystko oferuje. Do tego macie bardzo dużo miejsca, a jednocześnie nie siedzicie w suwie, który zajmuje dwa miejsca parkingowe. To wszystko udało się upchnąć w samochód, który generalnie jest bardzo ładny i naprawdę może się podobać. Któremu bliżej jest do takiego szybkiego hatchbacka, któremu bliżej jest na przykład do Hyundai'a i trzydzieści N, któremu nawet dalej jest od Megane R S czy Forda Focusa R S. I większość osób się będzie zastanawiała, czym tak naprawdę przyjechaliście. Nie przyjechaliście Golfem w kombi, nie przyjechaliście Fordem Focusem, tylko przyjechaliście autem, które w zasadzie jest stonowane, ale bardzo futurystyczne i tak naprawdę jest autem mimo wszystko ciekawym. Jeżeli macie dwieście tysięcy złotych i nie wiecie, co sobie kupić, nie potrzebujecie ogromnego suwa, ale z drugiej strony chcecie e, mieć możliwość przewiezienia w wygodnych warunkach czterech osób i chcecie mieć bardzo wysokie e, wyposażenie w standardzie, to naprawdę Cupra Formentor jest samochodem, którym naprawdę możecie się zainteresować. I myślę, że to jest właśnie największy atut marki Cupra, że tak naprawdę jest to coś, co doskonale znamy, że jest to Volkswagen, że to jest kolejny Volkswagen Golf, że jest to kolejny Seat Leon, ale tak naprawdę Czujemy, że jest tu pierwiastek czegoś innego, że nie jesteśmy smutni, nie chodzimy po nuży, że wydaliśmy dwieście tysięcy złotych na kolejnego plastikowego Golfa w kombi, tylko mamy auto, które jest ciekawe i naprawdę nie ma wstydu, gdy takim samochodem przyjedziemy do rodziny na Wigilię, na którą przyjechać nie będziemy mogli, bo wszystkiego nam niedługo zakażą. Trochę zabrakło sportu, trochę takiego charakteru pazura, mógłbym powiedzieć. Zostały te pazurki, które się naostrzyły w Atece, troszeczkę stępione, ale z drugiej strony zobaczymy, jakie będzie trzecie dziecko Cupry. Może właśnie to będzie połączenie i Ateki, i Formentora. Nie wiem, jestem ciekaw. Formentor na co dzień jak najbardziej. Polecam. Kickster motoznawca. Formentor jest tak nowym samochodem, że pytanie, czy on na mubi kropka p l łamane na Kickster będzie miał swoje własne ubezpieczenie. Sprawdźmy to. Oblicz i odbierz bonus. Na mubi kropka p l łamane na Kickster wchodzicie sobie na tę stronę, klikacie oblicz i odbierz bonus i co ciekawe, po zakupie polisy zarówno na Formentora, jak i na Atekę, jak na każde inne auto, możecie otrzymać link na swój własny mail, który będziecie mogli wysłać do swoich czternastu znajomych i za każdego z nich zgarnąć pięć dych, plus oczywiście bonus sto pięćdziesiąt złotych, który trafi na wasze konto. Co więcej, znajomy, który kupi z waszego linku ubezpieczenie, również dostanie taki zwrot sto pięćdziesiąt złotych. Także naprawdę na ubezpieczeniu jeszcze można by troszkę przyciąć, że w zasadzie takie roczne ubezpieczenie O C wyjdzie nam za darmo, gdy się tylko troszeczkę postaramy. Link w opisie filmu, zapraszam serdecznie. Moi drodzy, mój wspaniały test bardzo wspaniałego samochodu, jakim jest Formentor, niestety dobiegł końca. Pogoda się zepsuła, także skryliśmy się pod wiaduktem. Mam nadzieję, że test Wam się podobał, mam nadzieję, że samochód Wam się podobał. Ja mam troszeczkę mieszane uczucia z tego względu, że auto jest tak doskonałe i tak dobrze kosztuje i jest tak dobrze wyposażone, że tak naprawdę sam nie wiem, co o nim sądzić. Z jednej strony auto sportowe, trzysta dziesięć koni, z drugiej strony tak bardzo wymuskane, tak bardzo wygłaskane, że gdzieś ta mała iskierka, dusza Cupry jest troszeczkę zatracona właśnie przez to, że ten samochód jest tak grzeczny, tak ładnie e, zrobiony. Ocenę pozostawiam Wam. Z tego miejsca chciałbym serdecznie podziękować Cupra Polska za zaufanie i za użyczenie tego fantastycznego bądź co bądź samochodu. Dziękuję Wam, że wytrwaliście do tego miejsca. Zostawcie łapę w górę, jeżeli oczywiście test Wam się podobał. Zapraszam na mój sklep, zapraszam do zakupu książki. I cóż, z tego miejsca nie pozostaje mi powiedzieć nic innego jak trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam. Ja, czyli Kickster. Cześć! Jedziemy do domu.
Niestety nie możesz obecnie wybrać muzyki.
Jak nie mogę jechać do domu? Ja nie mogę jechać do domu, kurwa, to se pójdę. To se pójdę sam. Olala!
Co chcesz zrobić?
Wsiąść do auta.
Słucham?
Olala!
Jak mogę pomóc?
Zimno mi! Zimno mi, kurwa!
Powtórz.
Zimno mi jest!
Okej. Źródło nie zawiera żadnych tworzenia.
Okej, kurwa! Umieram! Zimno mi! Okej, twój wybór! Ja nie wierzę w to po prostu. <laughs> Kuba, nie skacz! Możesz mnie otworzyć? Co? Rozjebał się samochód. Jest olej wszędzie.